Może się uda dokończyć ten <clears throat> unboxing. Były problemy techniczne, dlatego ten film jest trochę taki na raty. Zobaczmy, co tutaj, co tutaj dalej mamy. Tu jeszcze wiązka ze zderzaka przedniego, kompletna, pod e, radary i pod e, Night vision. Na pewno to skróci tak naprawdę męki naszej instalacji, robienia naszej instalacji elektrycznej. To akurat była wiązka samych radarów, przepraszam Was, i wiązka czujników, a resztę mamy, mamy tutaj. To możemy sobie już odłożyć. Tutaj nasz sprzedawca, pan, jeżeli dobrze pamiętam, pan Paweł, który nam to e, przygotowywał wszystko. Stanął naprawdę na wysokości zadania i mamy tak, wiązkę, wiązkę, która idzie do modułu Night Vision. Tutaj jest. Tu mamy tylko kany do podłączenia, masę i tak naprawdę zasilanie. Yy, mamy również, jeżeli dobrze to pamiętam i się zorientuję zaraz w całej tej wiązce. O. Tu mamy kabelek do, do jednej z kamer, która idzie tutaj, tak? To jest kabelek, który nam wychodzi, zaraz wam pokażę. Tutaj to jest do kamery Night Vision. Także mamy tak naprawdę kompletną instalację do założenia bez jakichkolwiek większych przeróbek.
No i co, będziemy działać. No. Dużo roboty przed nami. Także mamy tutaj co robić. Parę dni nam zejdzie. To nie jest tak, że, że to się wszystko zrobi w jeden czy w dwa dni. Tu jeszcze Wam pokażę mały taki bonusik. Jedno pudełko. Tu jest pudełko numer dwa. I jeszcze jedno pudełeczko tu gdzieś powinno być. Zaraz, zaraz to odnajdę. Jeżeli odnajdę oczywiście. Trochę tu rzeczy, trochę tu rzeczy jest w tym garażu, także będziemy to sukcesywnie zakładać. No nic, spróbujemy najpierw z tymi dwoma pudełeczkami. Co my tu mamy? Kratkę, zderzak pod jeden radar. Tak, tutaj mamy kratkę drugą pod drugi radar. Proszę. Nie wiem, jak teraz to widać, pewnie mnie nie widać, ale najważniejsze są rzeczy, które są w pudełkach. Dobra, tu mamy jeszcze mamy jeszcze jedno pudełeczko. A więc tak, taka osłoneczka na, <clears throat> na deskę. A do tego wszystkiego mamy jeszcze taki oto wyświetlacz, który się nazywa Head-Up Display. Także dość, tak jak wam powiedziałem, dość dużo pracy. Nie czekam. Nie, nie oczekujcie, że to się wydarzy w parę dni, bo naprawdę jest co robić. Jeszcze jedna rzecz dla, dla zainteresowanych.
Taka paczuszka. Oczywiście stack czterysta D P I. Będziemy zakładać e, całą instalację gazową. Także uwierzcie mi, jest co robić. Wiele, wiele rzeczy przed nami. I co? No, zapraszam Was do następnych filmów i mam nadzieję, że już niedługo zaczniemy y, instalować y, jak najwięcej tego, żeby jak najmniej leżało, tak? Jak najwięcej, żeby używać. Bo po to się to kupuje, żeby to było założone, a nie po to, żeby było w garażu, tak? Także instalacja stack czterysta D P I, takie małe podsumowanie, co będzie. Stack czterysta D P I do silników z, z bezpośrednim wtryskiem paliwa, Night vision, yy, Lane Assist, yy, aktywny tempomat. Do tego dojdzie rozpoznawanie znaków drogowych. Co tu jeszcze? No i to chyba wszystko, tak? Jeżeli czegoś... Aha, no i head-up display. Do head-upu jeszcze potrzeba tak naprawdę deskę, bo krojenie deski tej, co jest w aucie, no trochę mija się z celem, bo tą deskę też można sprzedać za dobre pieniądze, a, a jednak to, co fabrycznie wykonane, to fabrycznie wykonane, tak? Yy, także mamy co robić. Na pewno niedługo się spotkamy i, i co? Jest Was sto jeden, sto jeden subskrybentów na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za, za przyłączenie do mojego, do, do, do mojego kanału, yy, za oglądanie, za cierpliwość, bo jednak te rzeczy rozkładają się trochę w czasie. To nie jest tak, że, że ja to robię na co dzień. Robię to w, tak naprawdę w godzinach po, poza lekcyjnych, bym powiedział, także trzeba, trzeba czekać, trzeba uzbroić się w cierpliwość i na pewno następne filmy się pokażą. Yy, tak indywidualnie chciałem pozdrowić yy, przede wszystkim Artura, Tomka, Jakuba, yy, Łukasza, Pawła, drugiego Pawła, yy, no, moją dziewczynę przede wszystkim Lidię, yy, która mnie wspiera we wszystkich moich yy, modach i we wszystkich moich yy, zadaniach, które mam z, z naszym autem. Oczywiście swoje kochane dzieci, Julkę, Zuzię, Antosia i Losia. To tak z okazji przekroczenia pierwszej setki. To by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich i, i do miłego i do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Cześć!